Koszty towarów opuszczających chińskie fabryki rosną w rekordowym tempie, podsycając obawy o obecność takiego procesu, który się nazywa stagflacja, czyli stagnacja połączona z inflacją w Chinach, w drugiej co do wielkości gospodarce świata. Według danych rządowych indeks cen producentów, który mierzy koszt towarów sprzedawanych firmom, wzrósł we wrześniu o dziesięć przecinek siedem procent z rokiem poprzednim. I warto tutaj zaznaczyć, że jest to najszybszy wzrost od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego, kiedy rząd w ogóle zaczął publikować takie dane. Kolejną kwestią, która wypływa, wypływa z tego raportu, wypływa z tych danych, jest to, że rosnące koszty surowców dość agresywnie obniżają zyski chińskich firm, co może zmusić je do spowolnienia produkcji, a nawet do zwolnienia swoich pracowników. A warto zaznaczyć, że niektóre fabryki zmniejszyły już liczbę zmian, zmniejszyły już obsadę, obsadę osobową swoich firm ze względu na, ze względu na problemy z racjonowaniem mocy, problemy z dostępnością energii elektrycznej. Stąd ta, ta napięta sytuacja związana z jednej strony z kwestią energetyczną, a z drugiej strony z tą, z tym inflacyjnym zagrożeniem sprawia, że firmy zaopatrujące się w towary w Chinach już w tym momencie tak naprawdę zmagają się z zatłoczeniem portów, z gwałtownie rosnącymi stawkami frachtowymi, z opóźnieniami, czyli, czyli ze wszystkimi, ze wszystkimi tymi problemami w łańcuchach dostaw, które wywołała także pandemia, między innymi poprzez, poprzez zamykanie wielkich chińskich portów, poprzez tworzenie, poprzez tworzenie tych, w cudzysłowie, korków, korków morskich. No i te rosnące ceny i, i zmniejszona produkcja no niestety mogą się wiązać z dalszymi kłopotami dla, dla globalnych łańcuchów dostaw, które i tak już są pod, pod naprawdę dużym obciążeniem. Natomiast warto w tym, w tym miejscu zaznaczyć także, że inflacja konsumencka, czyli to, co, to, co my najlepiej znamy pod, pod, pod nazwą inflacją, pozostaje niska. Wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych wzrósł we wrześniu zaledwie o zero przecinek siedem procent w porównaniu z rokiem poprzednim. Także tutaj, także tutaj tą główną bolączką pozostaje, pozostaje inflacja przede wszystkim dla, dla przemysłu. No i niestety może się to odbić czkawką nie tylko, nie tylko chińskim producentom, ale także nam, konsumentom w Europie.